Właśnie mnie wypisali ze szpitala. Z nosa ścieka, nie można wydmuchiwać, ponieważ może dojść do krwotoku. Były dwie osoby, które miały tą operację. Ja i jeszcze jeden taki facet. U niego duże krwotoki były z nosa, u mnie prawie wcale. Teraz wycieka osocze, więc trzeba delikatnie, głowa do góry. Oczy delikatnie są przekrwione tutaj, nos jeszcze niedrożny w pełni. Pełna drożność ma wrócić po około 2 tygodniach, może nawet 3. No i będzie nosek będzie wrażliwszy. Kilka rzeczy jeszcze też sobie podsumuję dalej i nagram jeszcze jeden filmik, żebyście mogli mniej więcej wiedzieć, jak wygląda taka operacja. Fakt faktem, śpisz całą operację, nic nie czujesz, nie wiesz, wstajesz i ja na przykład nie odczuwałem żadnego bólu, ale kolega, który też miał operację, no niestety ogromne bóle cierpiał, więc no wszystko jest zależne od waszego organizmu, po prostu. No tak to wygląda. No zobaczymy, jak będzie to wyglądało za jakiś czas. Nos nie jest prostowany, bo to nie było prostowanie przegrody nosowej, jednak myślałem, że to będzie też sprostowanie przegrody, tylko było jakby udrożnienie przegrody nosowej, żeby można było funkcjonować prawidłowo, a prostowanie przegrody to już chyba estetyka.